Bo my mówimy o tej weryfikacji, a nie wiem, czy pan sobie zdaje sprawę, że na przykład są prace geodezyjne, które nie podlegają weryfikacji. I to są na przykład całe gminy i wsie. I to są prace geodezyjne, które zostały zlecone przez służbę geodezyjną, tę administrację geodezyjną, i są to modernizacje ewidencji gruntów. Te prace w ogóle nie podlegają weryfikacji.
Mówiąc krótko, jeżeli administracja, tak to uogólnijmy, zleca dokonanie jakiegoś takiego badania, mierzenia firmie geodezyjnej, to wtedy ta firma geodezyjna nie musi tego weryfikować.
To są... Nie przechodzi procesu weryfikacji.
Nie musi zgłaszać, nie musi wnosić opłaty i, i nie podlega weryfikacji.
Nie, nie zgłasza, nie wnosi opłaty, yy, nie ma procesu weryfikacji. I, a właśnie w tych pracach, bo my rozmawiamy o takich pracach typowo mierniczego, takiego, jakby to powiedzieć, yy, zrozumiale dla pana i widzów, no drobnego, tak? Ale właśnie najwięcej błędów, naszym, przynajmniej moim zdaniem, nie wiem, czy kolega się ze mną zgodzi, ale myślę, że też, że właśnie w tych modernizacjach powstaje najwięcej błędów, bo to są pieniądze yy, wyrzucone w błoto.
Mamy.
Naszym zdaniem to są totalnie wyrzucone pieniądze w błoto. Yy, Zresztą niedawno ukazał się raport N I K u na temat cyfryzacji ewidencji gruntów i budynków na szczeblu powiatowym i no powiem szczerze, że polecam widzom jako fascynującą lekturę kryminalną.